Nudzi mi się. Bardzo nie lubię się nudzić. W ogóle kto lubi się nudzić?
O, to jest pytanie.
W mojej kolekcji mam takie trzy gry, do których mam ogromny sentyment, ale po czasie bardzo mi się nudzą. Numer 1 jest to Minecraft. Ścinanie drzew, budowanie domów z dirta jest ok. No ale się to nudzi, prawda? Numer 2 jest to Tomb Raider. Underworld jest moją ulubioną częścią, jeżeli chodzi o granie Larą. No i numer 3 są to Simsy. Mimo posiadania w czwórce tylu dodatków, budowanie domów, historia jest ok. Rodzenie dzieci, mordowanie simów ok. Ale potrzebuję czegoś nowego. Potrzebuję takiego czegoś. Dlatego postanowiłam, że nową serią z Simsów na moim kanale będzie testowanie modyfikacji. Historia Grażyny, budowanie będzie nadal kontynuowane, ale tak jak mówiłam, potrzebuję czegoś nowego. Coś muszę zmienić, żeby czuć się dobrze. Okej?
Okej.
Experiment 1006, the prototype. Elżbieta Kabanosik. Active, ambitious, and perfectionist. She wants to rule the world like Beyoncé. Let's go. Start something new. <laughs> Nie no, nie no. A tak na serio to po prostu nie chcę uśmiercać Grażyny, a Elżbieta no po prostu będzie próbować wszystkiego. Kabanosik.
This could be the start of something new. It feels so right.
Załóżmy, że jest lato, żeby było ciepło. Gdzie może zamieszkać? Zamieszka może tu? Nie, tu nie ma gdzie mieszkać. Może tu? Dobra, trudno, tu zamieszkasz. Elżbieta już jest. Patrzcie, jaka chica. O, mewy! Co to jest? To nie są mewy, to są jakieś inne szpaki. Jesus. To wygląda jak połączenie psa i mewy. Dzień dobry. Jaki pimpek. Pierwszy mod, który dziś przetestujemy, to nawiedzone lustro. Mod w głównej mierze polega na tym, że panna młoda, która ma na imię Hanna, chce, żeby każdy wziął i umarł. Słodko. Umieść nawiedzone lustro i wypowiedz imię panny młodej, a ona zabije wszystkich, których napotka. Swoją piłą mechaniczną i demonicznymi mocami. A naszym celem jest obronienie się właśnie przed nią. Zobaczmy, czy jest to ciekawe. Elżbieta nie ma pracy. Zobaczmy, co jest coś nowego. Czy jest to lustro? Lustro. Nie stać mnie. Trudno, mamy kody. Modher Lode. Najwyżej nas zabije to lustro, no ale trudno. Legenda mówi, że tu panna młoda was I zamordowana na jej ślubie. To lustro było ostatnią rzeczą, którą zobaczyła przed śmiercią. Scary. Ale Elżbieta niczego się nie boi, Elżbieta jest nieśmiertelna. Prawda, Elżbieta? Ty masz wywalone we wszystko. Chodzisz se w sandałach, ale masz pieska. Ale ja idę wywoływać duchy z lustra. Wow, ale dym! Ale dymy! Wypowiedz jej imię, to nie wiem, co to jest. Broń się. Weź to, co to jest.
Venusa. Ugh. Kinad. Ugh. Ooh.
Oh shit! Ona z piłą mechaniczną wyszła! I ona się chyba na mnie obraziła. O nie, przepraszam! Hanna, Montana, broń się! Kolejna wyszła! Dwie Hany są! Zablokuj drzwi, zablokuj drzwi, zablokuj drzwi.
Zablokuj drzwi.
Blokuj drzwi do wszystkich. Ha! No i nie wyjdziecie, no i elo. Hanna, nie płacz! Pięknie wyglądałaś w dniu ślubu, szczególnie z tą piłą mechaniczną. Co mi zrobicie? Nic mi nie zrobicie. Kruk na ciebie usiadł, ty piaro. Masz kruka na ramieniu. <laughs> Ale siedzi ten kruk. <laughs> No i co zrobisz? Nie wejdziesz mi do domu. Co to jest? Elżbieta, uciekaj. Czemu masz jakiś kask na głowie? Wygląda jak ta. Jak stonka. Jakaś kurde stonka na głowie.
Ziemniaki żre.
Dwie Hany się zebrały. Jedna ze stonką na głowie, druga w barszczu się myła. Masakra. Zobaczmy, czy jest coś nowego w Stwórz Sima. Jest welon. Mamy welon. Mamy krew. Czy barszcz. I jest coś jeszcze ciekawego? Jest suknia ślubna. Butów nie ma żadnych, czyli Hanna chodzi boso. Ona się inspiruje Wojciechem Cejrowskim. Mamy piłę mechaniczną. Wow! Akcesoria. Fajne. Bardzo mi się podoba. Okej. Fajnie, fajnie. Nie wiem tylko, czy ta typiara może mnie zabić. Fajnie by było, jakby tego nie zrobiła. Ej, Elżbieta, weź chodź, zaryzykujmy. Zaryzykujmy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Weź wesołe zapoznanie z nią. Może coś ci powie ciekawego, nie wiem. Hej!
Briff Chelky.
Zabierz tę piłę z moich oczu! Ło kurna! Wszystko w porządku? Możemy się zaprzyjaźnić, jak chcesz. Zapytaj o ulubiony kolor. Myślałam, że powie kolor czerwony. Kolor krwi. Gdzie pracujesz w ogóle? Zapytaj o zawód. Jest bezrobotna. To wiesz, zawsze możesz pójść do pracy teraz. Przyszłaś do żywych. Tutaj masz swojego klona i zawsze możecie jedna pójść do pracy za drugą. Jak ty nie będziesz chciała, to ta pójdzie za ciebie. Życie może być naprawdę świetne. Nie wiem, mordeczko, no poplotkujcie troszkę, jak tam ci życie mija pozagrobowe. A czy ona by mnie pokroiła, gdybym ja tak nie zagadała do niej i ona by mnie zabiła? Sprawdźmy to. Dobra, chodź, Elżbietka. Kupimy to lustro jeszcze raz. Chodź tutaj. Ona chce czytać książki. Wow! Kolejna się zespełniła. Chainsaw Gust. Ona chce mnie zabić ogólnie. Zabijesz mnie? Cześć.
A no tak, co ona by mnie zabiła. Fajny dodatek do gry, ale... Lecimy z kolejną modyfikacją. Kurde, obudziłam mojego kota aż. Kolejny mod nazywa się Live Drama, czyli wszelako pojęte dramy. Jest dodanych 11 innych dramatycznych sytuacji, które mogą wydarzyć się naszemu simowi i mieszkańcom naszego miasta. Zwiększamy swoją popularność, pomagamy innym simom. Mod, wydaje mi się, jest inspirowany wrednymi dziewczynami, ale to zobaczycie podczas przeglądania tej modyfikacji. Dobra, jest okienko Live Drama się pojawia i to tutaj jest.
Social popularity.
Czyli popularność. Najpierw może ćwicz mówienie... Ćwicz plotkowanie. Sama ze sobą.
Mesplema!
Widziałeś, że ona jest kalmarem? Ona cieszy się światem, gdzie mówi się ploteczki. Pogląda jakieś gorące newsy. Ćwicz dramatyczne pozy. Jak wygląda oglądanie hot newsów?
Huh.
Zabawne, co nie? Ona właśnie teraz ogląda Gimpera commentary. Teraz ogląda Wardęgę. O, jakiś typ się spojrzał. Cześć. Dziadek Mróz? Czemu on tutaj mieszka? Miałeś być na biegunie północnym. Daj komuś radę przez telefon. Pomóż Simowi, żeby poczuł się lepiej. Ej, czy to jest taka modyfikacja na bazie wrednych dziewczyn? Nie wiem, no.
Ah, Gusforspa. Risalek? Nubi.
Max popularity. Low, ale jesteśmy sławne. Take selfie. Zrób sobie z nim selfie. Cloud Chaser. Cloud Chaser, to znaczy jakiś paparazzi? Łowca sił. Łowca sił? Kim ty jesteś?
Plima ung.
Zróbmy sobie selfie! On chce, żebym ja mu pomogła w byciu sławnym. Chodź, zrobimy sobie fotkę, Rohan.
Anji. Oh.
Jestem Angie, jestem Elżbieta.
Chodź, zdobędziemy jego zaufanie. Chodź tu, Rohan! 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 No i uciekł, no kurna, nie mam znajomych już. Musimy wziąć, zaprosić jakichś ludzi do klubu. <gasps> Czy mogę pozwolenie do The Plastic? Jestem Elżbieta Kabanosik. <gasps> Przyszła Candice D'Angelo, ale ja chcę pozwolenie. Mogę czy nie? Mogę wejść na stronę jakąś. Purchase the Burn Book. Ej, gdzie wy idziecie? Dziewczyny, poczekajcie na mnie. Tak, to jest wrednych dziewczyn! Dzięki za kupienie... Coś tam. Przeczytaj to. Patrzcie, jakie to jest zarąbiste! Jak to zarąbiście wygląda! Ja nie mogę, ale to jest zarąbisty mod! Elżbieta Kabanosik. Kurde, ja nie noszę różowe w środy. Zasady są proste. Jedna z nas mówi sekrety i daje je do książki. I te zostają na zawsze tutaj. Proposing couple situation. <gasps> Ej, zespawnowaliśmy teraz tę ucieczkę panny młodej z ołtarza. Zobaczmy, jak to wygląda.
Ootzel.
Uciekła! Panna młoda ucieka!
Oh, Bluffy.
Wyekspozujmy wszystkie sekrety wszystkich. Jak to wygląda?
Dimpish Chimney, huh?
A, wywaliła to po prostu. Call Sims over. Chodźcie, ludzie! Gang up situation. No i gdzie to jest? O, tutaj. Biją się. One też się biją. Ona umarła? Czy ona umarła? Nie wiem, ale zapiszę grę, bo boję się, że ktoś umrze. Jesus, to tylko była próba moda. Nie, one żyją chyba, no. Pojedźmy w podróż. Pojedźmy do muzeum, prawda? Kto to jest? Mortimer, patrzcie! Dawid Podsiadło na wakacjach. Expose cheater situation. O, tutaj kto przyszedł? Cheater. Gdzie idziesz? No, gdzie ty idziesz? Do lasu? O, tutaj. O, ona zdradziła ją i ona jest smutna i przyszła na cmentarz, żeby jej to wygarnąć. Oh, shit. Patrzcie, jaki ładny kotek. Możemy popowiadać mu w sekrety, dirty secrets. Dobra. Kurde, mewa do nas przyszła w ogóle, patrzcie na jej łeb. Co te mewy do mnie przyszły? Co to jest za dziecko? Zgubione dziecko. Dziecko się zgubiło. Maliniak! Tu masz dziecko swoje. W lesie stoi. Ona jest w ciąży i ona robi kiełbaski. Co to za dziecko jakieś? What the fuck? Troublemaker. Problemy robi. Jesus, ogarnij się. Robber situation. Kto tu idzie? O! Ukradnie jej portfel. Lol, fajne to jest. Co ty mu zrobiłaś? Czemu go podrywasz? On jest złodziejem. A wy co? Ale jej plaskacza zawaliła. Pieniądze rozsypał. Get plastic surgery. Zróbmy operację plastyczną na sam koniec. Ciekawe, co tam będzie. Czy ja mogę sobie po prostu... O nie tak. No kurde, co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam? Możemy sobie zmienić kolor oczu, na przykład na zielony. Sztos. I to tyle? Zobaczmy, czy wyjdzie. <gasps> Co to było? Nie wiedziałam, że takie coś tutaj się da. Ale ma sandały zarąbiste, no nie? Dotarło do mnie, że na czas najwyższy adoptować dziecko. Masz chwilę, chcę was sobie przedstawić. Okej, no. Zobaczmy twoje dziecko. Nie wiem, kim ty jesteś, ale mogę zobaczyć twoje dziecko. Nie ma problemu, prawda? Chodź, poplotkujemy sobie.
Want a fob. Womberg.
Kot przyszedł. Chodź, poplotkujemy, kocie. Czas na kolejną modyfikację. Trzecią modyfikacją są zajęcia pozaszkolne. Mod dodaje 30 różnych zajęć pozaszkolnych, takich jak klub artystyczny czy karaoke. Jedynie co trzeba, to posiadać dziecko albo nastolatka i po prostu zapisać się na to. Kogo możemy dodać? Mogę pożyczyć sobie wasze dziecko? O, weźmiemy jego, Pierce'a, dodamy do rodziny i zapiszemy go na zajęcia pozaszkolne. O, klub anime, klub opiekunów do dziecka, jest klub jogi, jest klub baletowy, jest zespół, jest baseball, koszykówka, czytanie książek, no, cheerleaderki, chemiczny klub, daycare. No to takie po prostu taka jakby świetlica, dyskusyjny, tak to się nazywa, karaoke klub, taki, no że Malujesz, filmowy, piłka nożna, siłownia, historyczny, komediowy, K-pop nawet jest. Wow! Czemu moderzy zawsze zrobią coś takiego, co mnie fascynuje? Zróbcie pokolenia i ej.
Pokolenia!
Mody, ogrodniczy, no natura, szachy, planowanie imprez. O, zajmowanie się zwierzaczkami, bycie złym człowiekiem, no granie w gry, taniec, nauka po prostu. Nie wiem, co to jest, ale że chyba jesteś na tej wyspie Sulani, coś robisz. Pływanie, technik, gotowanie, no takie sobie bieganie i wrestling. Zobaczymy klub anime, jak to będzie wyglądać. Dobra, wróćmy wszyscy do domu. No chodź tu, Pierce. Wydaje mi się, że każdy klub opiera się na tym samym. Zobaczymy, czy będziemy mogli do niego po prostu pójść i tam coś robić. Fajnie by było. Idźcie spać, jutro czeka was nowy, nowy dzień. On się boi burzy. Nie bój się. A bo to potwór wyszedł z nory. Potwór wyszedł z nory.
Zabij tego potwora.
Wstawaj, Elżbieta! To jest twoje dziecko, które zabrałaś od twojego znajomego. Trzeba się nim opiekować. O nie, ten kurde wampir do mnie dzwoni. Jestem Elżbieta Kabanosik. Dajcie mi spokój. No czemu wszedłeś do kibla?
Bane.
Pierce, odejdź! No wiem, że ty chcesz siku, mam jeden kibel. On idzie do szkoły, dobra. Aha, kot mi tutaj przyszedł. Chcę zmienić pracę. No i to idź, może syna znajdziesz, bo ja ci go zabrałam. Co? Fajnie by było, jakby można było chodzić na te zajęcia pozalekcyjne, tak wiecie, normalnie, ogrzej się. O, ktoś przyszedł. O nie, Justin przyszedł szukać swojego dziecka. Ja nie mam twojego dziecka. On po prostu chciał ze mną mieszkać. Justin!
Wavarani.
Co mi się stało? Co mi się stało? Może ogrzałaś się i coś się przypaliłaś? Przegrzanie się na śmierć. Ale jakiego słonecznego żaru? Ty piaro, jakby jesteś w domu. Ty byłaś na deszczu. Nie, już jest git. 2 godziny on idzie do klubu. Tego zobaczymy, czy możemy pójść z nim. W sumie nie możemy z nim iść. Mod taki, no że w sumie spoko, ale jestem Szczerbatek. Bardzo lubię atencję. No i ostatnią modyfikacją, którą dziś przetestuję, jest wizyta w zoo. Jedynie co musimy zrobić, to zbudować zoo i dodać owy znaczek ze słoniem. Będzie może ciekawie albo i nie.
Sprawdzam!
Pierce'a już nie potrzebujemy w naszym składzie. Jest znak zoo i znak na ścianie. Co jest zamknięte zoo? Jak mam odwiedzić zoo? Musimy znaleźć jakieś zoo. Jak działa zoo w Simsach, mając w grze koty, psy i wilkołaki. Ona zrobiła jakieś pandy w ogóle. Krowę nawet ktoś zrobił w Simsach. Mini krowa. Postawimy zoo. Tutaj może być. Trzeba postawić tutaj znaczek zoo i zoo attraction. Tutaj na przykład postawimy. Wszystko jest git. Zobaczymy, jak to będzie działać. Jestem tego bardzo ciekawa.
Idziemy do zoo.
Wypadł mi stąd. Jakieś dziecko się buja i patrzcie, wjeżdża w szybę. O nie. Mamy dużo pieniędzy, więc możemy zwiedzać tutaj przez cały czas. Samo visit the zoo.
O nie, ona jest oszołomiona, ponieważ była w zoo. Nigdy nie zapomnę tego dnia. Okej. A tutaj mamy krowokwiata, który zjada człowieka. O, patrzcie, mamy koguty wieśki w tym zoo. Gdyby to było w trójce, zapewne dałoby się chodzić po zoo i zwiedzać, ponieważ tam był otwarty świat. Ale tutaj jestem zawiedziona. Myślałam, że będzie można chodzić i coś tak, jakieś interakcje by były. Ale nie ma. Z tych czterech modów, które przetestowałam w dzisiejszym filmie, wybrałabym związane z wrednymi dziewczynami. Napiszcie mi jakieś ciekawe mody, je przetestuję, zobaczymy, czy są ciekawe. Tradycyjnie życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłej nocy. To byłam ja. Zapraszam Was na moje socjale, na Instagrama i na TikToka. I widzimy się już w środę o 16:00. Dajcie znać, co sądzicie o testowaniu modyfikacji przeze mnie w Simsach. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego dnia.
Siemandero.